Kolejnym naszym gościem jest Lucyna Angermann. Lucyna ma tutaj no naprawdę ciężki pakiet.
Dorobek.
<laughs> Opowiesz nam coś o sobie, skąd przyjechałaś?
Z przyjemnością. W ogóle dziękuję Ci za zaproszenie, bo ja nie jestem z Antwerpii, zresztą podobnie jak Agnieszka, a tutaj przyjechałyśmy razem z Brukseli, dlatego bardzo się cieszę, bo chyba pierwszy raz jestem na takim spotkaniu, a już przymierzałyśmy się wcześniej, więc cieszę się, że się mi to udało. Więc przyjechałam z Brukseli i piszę wiersze. Ja myślę, że to tak trochę mogłabym połączyć, bo najpierw wydawało mi się, że to jest zupełnie coś innego niż będzie przedstawiała Karola i Agnieszka później po mnie, bo oczywiście pani, która robi szydełkowe czy na drutach jakieś cudeńka, no to to jest rękodzieło artystyczne, ręczne. Natomiast te dwie panie to jest bardziej psychologia, jakaś terapia, pomaganie ludziom w tej dziedzinie. I słuchając Karoli pomyślałam, no właśnie nie, to się bardzo ładnie zazębia, bo tak jak Karola tutaj bardzo często używa słowa emocje, mój najnowszy tomik poezji jest zatytułowany Na skrzydłach emocji niesiona. I ja myślę, że tak jak obydwie te panie pomagają innym, każda w inny sposób, bo pani Karola administracyjnie radzić sobie z różnymi problemami, z różnymi traumami. Agnieszka to jest bardziej jako coach personalny, więc porady, powiedziałabym takie w kierunku psychologicznym, chociaż Agnieszka nie lubi, żeby używać tego słowa, no ale to jest jednak psychologia szeroko pojęta. Dla mnie, dla laika to jest psychologia. Natomiast moja poezja to jest też w sumie sposób radzenia sobie z emocjami. Ja też w życiu, słuchając Karoli, pomyślałam, no to wszystko, o czym ona mówi, ja bardzo wiele z tego przeszłam. Bardzo wiele swoich osobistych... Cześć Piotruś.
Właśnie mamy jednego pana, brawa dla pana.
Cześć Piotruś.
Wow! Szacun!
Jak miło, Piotruś, że jesteś.
No właśnie, w nowym
Cześć.
A pan Piotr.
miejscu, bo ja byłem na starym adresie, tak patrzę, nie ma biura.
O, przepraszamy.
A.
A tutaj macie nowe biuro, jak pięknie tutaj macie. No.
Okej, dobra.
Więc tak, kontynuując myśl, z jednym tylko się z Karolą nie zgodziłam, kiedy Karola powiedziała, że każda z nas może być matką. Właśnie to jest moja osobista trauma, nie każda. Nawet w ten taki biologiczny, no że każda może, że urodzić, wychować, ale nie każda.
Tak powiedziałam. Chodzi mi o to, że jak już urodzisz, to wtedy.
Ja wiem. Tak. Wiem, kochana, ja to z tym się zgadzam. Ja to całe, tylko, ale no to już nie masz za co
Przepraszam.
Nie ma co testować.
przepraszać. Tylko ja wtedy pomyślałam, no właśnie, nie każda nawet ma szansę, tak, nawet możliwość urodzenia, tylko urodzenia, już nie mówię potem o wychowaniu, przekazaniu wartości, bo tobie o to chodziło, jak potem kierujemy tymi dziećmi.
Ma ten dar. Okej, tę szansę. Rozumiem. Dokładnie.
Natomiast no nie każda nawet ma możliwość, tą szansę, żeby spróbować.
Tę szansę. Rozumiem.
To jest jedna z moich osobistych traum. Depresję oczywiście przeszłam, zdrady przeszłam. No nie swoje osobiste, tylko mnie wyrządzone te krzywdy, gdzie mąż przysięgał do grobowej deski.
Ja to w tym wszystkim sobie radziłam właśnie pisząc. Często powtarzałam, chociaż teraz im jestem starsza, to muszę powiedzieć, że muszę troszeczkę to uzupełnić, bo ja mówiłam, że dla mnie moje pisanie to jest kozetka terapeutyczna, że to jest, że ja nie muszę korzystać z usług psychologów czy psychoterapeutów, bo ja sobie radzę pisając, przelewam to na papier. Niestety czas pokazał, że trzeba jednak połączyć te dwie rzeczy. Ja sobie też się wspomagam psychoterapią, czy po prostu terapią. Jestem w tej chwili również w trakcie, bo się okazało, że te wszystkie rzeczy nieprzepracowane, mimo to, że kiedy poszłam, to tylko tak, <laughs> ja właśnie jestem, wiesz, gaduła, więc musisz mi przerywać, więc ja kiedy poszłam do psychologa, psycholożka się mnie zapytała, gdzie to była teraz moja pierwsza terapia, zapytała, ty już chodziłaś na psychoterapię, tak? Bo ty już jesteś tak jakby w połowie drogi, bo ty wszystko wiesz, świadomość masz. Ja mówię, nie, ja do tego doszłam sama, dzięki chyba pisaniu. Doszłam, ja wiem skąd się mi wzięło, ja przepracowałam sobie sama moje traumy z dzieciństwa, albo nazwałam je, może nie przepracowałam, nazwałam, ja je wiem. Ja teraz przyszłam już po rozwiązanie, po pomoc, bo mnie już nie trzeba uświadamiać pewnych rzeczy, tylko co dalej. Więc tak jakby jednak ta poezja dużo mi daje to pisanie, natomiast no wiadomo, sama poezja nie wystarcza, żeby sobie jakoś pomóc z tymi wszystkimi traumami. Natomiast powiem jeszcze jako dziecko, kiedy ja się zawsze czułam inna, wtedy, ja pochodzę ze wsi, z małej miejscowości, więc zazwyczaj każdy mówił, no, bujasz w obłokach, za bardzo emocjonalnie reagujesz na niektóre rzeczy, przestań, weź się do roboty, nie będziesz wtedy myślała o głupotach. Wtedy nie było tej jednostki określonej jako WWO, wysoko wrażliwa osoba. No ja niestety dopiero w wieku 48 lat odkryłam, że istnieje coś takiego i że ja jestem tą osobą. No w niczym mi to nie pomogło, poza tym, że zrozumiałam, że nie jestem nienormalna, po prostu jestem inna. Ale no jako dziecko bardzo się czułam nie na miejscu, bardzo się czułam nawet nie, że nie w tej rodzinie, ja się czułam nie w tej epoce, nie na tej planecie. Ja po prostu tu nie było dla mnie miejsca. No i już jako dziecko, bo ja już pisałam jako właśnie w szkole podstawowej, to była taka moja forma radzenia sobie z tymi wszystkimi traumami.
Jaka była twoja pierwsza książka?
Oj, pierwsza, to jej tutaj nie mam, to była Przygody kogucika Liliputka, którą sobie napisałam.
Gdzie tam emocje, przepraszam?
No miałam 4, 5. No jak to? To był kogucik, który się urodził, on był taki brzydki.
Kogucik? A, okej, przepraszam.
I wszyscy się z niego nabijali, wszyscy się śmiali, a on potem wyrósł na pięknego, kolorowego, bo on był Nie no, Liliputka, Liliputki, te koguty są takie kolorowe, a on był mniejszy od pozostałych i go wyśmiewali wszyscy w tym kurniku.
A, przepraszam. Taki łabędź. Okej. Takie brzydkie kaczątko.
Trochę takie, chyba na tym się wzorowałam, to było w czwartej klasie szkoły podstawowej.
Okej.
I sama zrobiłam rysunki do tego i wtedy zrozumiałam, że malarki to ze mnie nie będzie. Ale sama sobie robiłam rysunki i taka była moja pierwsza książka, także
To była pierwsza. A właśnie wtedy zaczęłaś pisać, tak?
Wtedy to była ta pierwsza książka, nie pamiętam, czy pisałam jakiekolwiek wiersze, bo te, które się zachowały, bo oczywiście ja nikomu się nie przyznawałam, że pisałam, bo jako dziecko, jako ta bujająca w obłokach, więc ja to pisałam gdzieś na kartach, chowałam. Więc takie te zachowane wiersze to z 7 i 8 klasy szkoły podstawowej mam. I to jest właśnie ta książka, bo żeby było śmiesznie, moje rodzeństwo, kiedy się dowiedziało w 2016, że ja pisałam w ogóle od dziecka, bo do 2016 nikt nie wiedział o tym, że ja mam te wiersze. Kiedy się o tym dowiedziały moje siostry, poprosiły mnie, bo ja to w takim kajecie miałam, potem pozbierałam te różne karteluszki i w jeden kajet spisałam. I w 2016, gdy się o tym dowiedziały, poprosiły mnie, żeby mogły to przeczytać i w tajemnicy przede mną w prezencie postanowiły mi tą książkę wydać. I tak ta pierwsza się wydała książka i ta książka jest o tyle fajna według mnie, że ja niczego nie zmieniłam. Więc to jest książka pisana naprawdę przez dziecko i przez nastolatkę. I każdy wiersz jest opatrzony datą, żeby jednak była świadomość, że to nie pisała dorosła osoba, tylko nastolatka. Więc tak, te takie zachowane wiersze to 7., 8 klasa szkoły podstawowej.
Mhm. A jak wygląda życie pisarki? Bo tak naprawdę no, ciężko jest się utrzymać z pisania.
No tak, no to było zawsze dla mnie jako ten dodatek, jako taka pasja, która była dodatkowa.
Mhm.
Więc ja pisałam jeszcze wtedy, no do 2016 niczego nie wydałam, nigdzie tego nie publikowałam, nawet w internecie, bo się wstydziłam, bałam, bo uważam, że to jest śmieszne, a poza tym, że moje pisanie, no to kogo mogłoby zainteresować, więc nawet nie przyszło mi do głowy wtedy, żeby wydawać książki.
Mhm.
I ta pierwsza, ten prezent, to miała być wydana tylko w chyba 100 sztuk wtedy było wydrukowanych, tylko dla znajomych, dla przyjaciół i na tym miał być koniec. Więc no, pisanie to jest dla mnie zawsze, zresztą może dlatego, że ja z takiej rodziny byłam, że praca to jest praca, a nie jakieś fanaberie. Więc ja nie umiem, i tu też by mi się terapia przydała, nie umiem czerpać korzyści finansowych z tego mojego pisania. W sensie, że na przykład gdy jestem zapraszana gdzieś na jakieś spotkania, to ja nawet nie proszę o zwrot kosztów podróży, bo nie mam śmiałości. Więc jedyne co to po prostu jeżeli ktoś kupi moje książki, to ze sprzedaży jednej odkładam sobie na wydanie kolejnej, więc to jest naprawdę tylko i wyłącznie jako taka moja pasja. Chociaż miałam z wydawnictw już propozycję, że wydadzą mi książki, ale to jest zawsze na zasadzie my decydujemy, co w tej książce będzie, jak będzie wyglądała okładka. No i w ogóle się chcieli wtrącać do wszystkiego, więc stwierdziłam, no nie, nie, nie chcę.
Czy to jest drogie wydanie własnej książki?
No tak, jest to drogie, no ale oczywiście no jest wydawnictwo wydawnictwu nierówne, niektóre są droższe. Moje pierwsze dwie książki, poza tą, którą mi wydano w prezencie, dwie pozostałe wydawałam w takim malutkim wydawnictwie w Polsce, które no było tanie, ale Niczego nie proponowali. Po prostu ja musiałam zrobić skład, powiedziałam, co chcę, oni mi to drukowali, więc to też no, jakościowo te książki jednak są gorsze wtedy, no bo w sensie, że no nie ma żadnych ozdób, nikt mi nie podpowiedział co, a jednak gdy się z wydawnictwem współpracuje, no to oni już wiedzą, jak to trzeba wydać, no czy drogie, no to ja myślę, że to jest, no nie można powiedzieć, czy to drogie, czy niedrogie, no po prostu albo mnie stać, albo nie stać, więc no jest to pewien koszt, no ja nie wiem, no jeżeli powiedzmy w euro, no to wydanie książki i powiedzmy ze 100 sztukami około 1000 euro, może trochę więcej, może 2000, no więc no takie.
Czy zachęcasz osoby, które zaczynają pisać, do wydawania książek?
Tak, ale do takiego przemyślanego, bo ja mam koleżanki bardzo dużo teraz, bo w sieci, na Facebooku jest mnóstwo grup poetyckich. I tam każdy zaczyna wrzucać swoje wiersze. Wiadomo, że ludzie no albo się spotyka z hejtem, albo właśnie z takim za bardzo głaskaniem. Rzadko jest to konstruktywna jakaś krytyka. I ktoś, kto no, pisze wiersze no z takimi rymami na przykład częstochowskimi, czy po prostu nieprzemyślane, czy gramatycznie niepoprawne, no różnie ludzie piszą, nikogo nie proszą o korektę, bo uważają, że skoro na Facebooku napisali, że jest super, to jest super i już chcą wydawać. I jeżeli mnie ktoś pyta wtedy o poradę, no to ja szczerze mówię, przemyśl to jeszcze na spokojnie, bo na przykład spotkałam się z sytuacją, kiedy mi pewna osoba do mnie napisała właśnie, żeby doradzić, jak wydać i tak dalej. I mi mówi, że tam ma na przykład 20 wierszy. Ja mówię, no ale to troszkę mało, no bo jednak tak, żeby ten tomik miał tak ze 100 stron, no to poczekaj, co się wydarzy jeszcze. A ona mi pisze, ale to ja mogę już na bieżąco dopisać, na siłę. Takie to było, dorobię tych wierszy. Ja mówię, no ale jak? No przecież to albo masz te wiersze, albo nie masz, albo masz ten moment, kiedy piszesz, ale nie robisz tego na sztukę. Więc takim osobom rozradzam. Natomiast jeżeli mają faktycznie materiał, bo bardzo dużo jest takich, którzy piszą od lat, mają materiał i boją się, nie wiedzą, co z tym robić, no to takie też, no i zachęcałam. I jest kilka osób, które wydały tomiki, bo mówiłam, no odważ się, odważ się. Może się to, no oczywiście ja zawsze powtarzam takim osobom, nie licz na jakieś zyski, nie? Nie będziesz kolejną Tokarczuk, która dostała Nobla, która wiadomo, że no tam to jest, to są miliony już pewnie egzemplarzy i tam idą za tym pieniądze. Poezja. Ja mam, moje książki są w Księgarni Polskiej w Brukseli. Jeżeli mam spotkania w szkole z uczniami, to wtedy kilka książek się sprzeda. Natomiast tak to one sobie leżą. I pani, która tam pracuje, pani Ela mi mówi, słuchaj, no koło Twardowskiego leżysz, koło Miłosza leżysz.
Ja jestem w tej samej sytuacji co ty. Poezji się po prostu nie sprzedaje. Poezja się sprzedaje, jeżeli są spotkania faktycznie, czy w szkołach z uczniami, czy właśnie jakieś takie jak tutaj. I ktoś ze mną porozmawia, no to na pamiątkę może chce kupić, czy ktoś, kto mnie śledzi na Facebooku. Natomiast no, tu nie ma co liczyć na jakieś wielkie zyski, zwłaszcza jeżeli chodzi o poezję. Moja siostra mnie tak kiedyś zapytała, mówi, przecież słuchaj, sprzedaje się poezja. Ja mówię, dobrze, poza moimi wierszami, a moja siostra czyta mnóstwo, ma biblioteczkę dużą. Ja mówię, pokaż mi, jakie ty masz książki z wierszami, poezję. Ona, mam, pokaż. Poza panem Tadeuszem. Ja mówię, nie pokazuj mi tych klasyków, co ty masz? A ona, no mam, pokaż. Zaczęła szukać, nie ma nic. Mówi, no tak, no bo jak dzieci do szkoły potrzebują, to się wypożycza, no nie kupuje się całej książki.
Tak.
No nie ma, więc to ja tego nie mówię z żalem, po prostu tak jest, no wierszy się nie czyta i wcale się nie dziwię. Więc no.
A czy nie jest tak, że ludzie w ogóle odchodzą od czytania i używają audiobooków?
Audiobooków i też ludzie nie chcą już płacić za czytanie. Ja na przykład spotykam się i to naprawdę mnie to tak no, bawi mnie, ale nie w złośliwy sposób, tylko taki serdeczny. Jak ktoś na przykład na jakimś spotkaniu, miałam taką sytuację w Polsce, pani podchodzi i mówi, no ja bym kupiła pani książkę, ale tak jak przeglądam, to te wiersze już pani publikowała na Facebooku, ja już je czytałam, po co ja mam za to płacić? Więc no ja rozumiem, no rozumiem, że ktoś, no po co mam płacić, jak ja już znam te wiersze i za darmo mogę na Facebooku przeczytać. No i wtedy ja zaczynam rozumieć w takich sytuacjach podejście niektórych piszących, którzy mówią, nie, ja tylko czasem coś wrzucę, ja nie wrzucam, bo ludzie potem nie chcą kupić, no bo już dostali za darmo, nie doceniają tego, że jeśli dostałeś za darmo, to potem nawet taki mały gest, żeby wesprzeć.
A Lucyna, powiedz nam, skąd się bierze Twoja inspiracja do pisania?
Oj, to z życia, bo ja piszę, no u mnie jest chyba tak duża paleta, jeżeli ktoś cokolwiek czytał z moich wierszy, na przykład Agnieszka zna bardzo dobrze, bo tylko się pochwalę, że na mojej książce jej córka się uczyła czytać.
Wow.
Bo kiedyś wylicytowała, tak, to ja, to, oj, do tej pory pamiętam i taka byłam wzruszona wtedy, jak jeszcze nie znałyśmy się, byliśmy na pani, ona podeszła i mówi, że chciała mi córkę przedstawić, bo to, że się uczyła na moich wierszach czytać.
Super.
To było piękne. Więc ja piszę tak, no, <laughs> jejku, no na przykład to jest Lucjanowe przygody, są przygody żaby Lucjana. Tam się Piotruś uśmiecha, bo Piotruś zaprzyjaźniony jest z Lucjanem. <laughs> Więc przygody, które są pięknie zilustrowane przez taką artystkę z Polski, z mojej rodzinnej gminy, Mariolę Mazgaj. I to są dla dzieci. Przygody są krótkie historie. Każda przygoda to jest jeden wiersz rymowany o przygodach Lucjana, więc dla dzieci. Są opowieści nieprawdziwe, gdzie są różne legendy, baśnie. Są wiersze, no na przykład te myśli poplątane, te stare, tymczasem w sercu, to takie moje wybrane, bardzo takie emocjonalne wiersze. No i najnowszy, Na skrzydłach emocji niesiona, to są wiersze bardziej takie w klimacie duchowo-religijno-patriotycznym. Więc naprawdę, a teraz w przygotowaniu książka z satyrami.
Więc to są i wesołe, i śmieszne. I skąd się bierze inspiracja? No z życia. Po prostu z życia. No Lucjanowe przygody to są moje przygody w czasie różnych podróży, czy różne śmieszne, zaobserwowane. Rzadko są to tak zupełnie wyssane z palca jego przygody. To są zazwyczaj powiązane z moimi przygodami. W tej ostatniej książce, tu już rozmawialiśmy z Karolą, bo ja tak się śmiałam, że o śmierci będę dzisiaj opowiadać. Bardzo dużo jest wierszy właśnie poświęconych ludziom, którzy odeszli. Bo ja zawsze tą śmierć bardzo rozkminiałam od dziecka. Odkąd byłam mała, ja nie potrafiłam po prostu tylko jakiejś żałoby przejść, tylko ja zawsze się zastanawiałam, co teraz z taką osobą się dzieje, gdzie poszła, bo ja no wierzę, że jest życie pozagrobowe, więc jak to teraz tam jest? Więc nawet takie wiersze. Byłam kiedyś świadkiem samobójstwa w Brukseli, pod metro się dziewczyna rzuciła i tak mną to wstrząsnęło, ale bardziej na zasadzie, że jaka ona czuła się samotna, co ona musiała w takim momencie czuć, gdzie otoczona. No i to jest ten moment, kiedy jak Karola mówiła, że się wzrusza, mnie też aż ciarki mam, bo ja pamiętam ten moment, odwróciłam się tylko, żeby zobaczyć, jak metro nadjeżdża i ona weszła pod to metro. Nie zdążyła upaść, bo ją metro zgarnęło i wciągło. To było straszne. Ja sobie się no stała z tym plecakiem. Ja ją zobaczyłam tylko tyłem, no nie widziałam twarzy, no może 15-16 lat, uczennica. Co się wydarzyło w jej głowie? Co tak strasznego, że stwierdziła, że nie da rady. I my, tam no dziesiątki ludzi wokół niej, no i nikt nic nie zrobił, bo no nie było kiedy. Więc tak no to wstrząsnęło, też powstało chyba wtedy 4 czy 5 wierszy, bo nie umiałam sobie z tym poradzić. Przyjaciel mojego taty, niezwykle wierząca i dobra osoba, która no mając lat tam prawie 70 czy ponad 70, nagle popełnia samobójstwo. Ja mówię, jak, skąd, dlaczego, co się wtedy wydarza? Więc no inspiracja naprawdę od takich tematów, po na przykład to, że idąc kiedyś zobaczyłam, że stoi toaleta, muszla klozetowa sobie na przystanku. Za 2 dni widzę, że jest trochę dalej, no i napisałam przygody podróże pana Sedesa. I są dwa wiersze o tym, jak to pan Sedes po prostu już miał dość siedzenia w domu i że wszyscy tylko no, tyłkiem na niego się wypinają. No po prostu postanowił, że ma tego dość, no i wyruszył w podróż. No i także widzisz, inspiracje takie. Albo jadąc kiedyś autobusem zobaczyłam pana w garniturze, taki bardzo smutny, kiedy on na mnie popatrzył, ja nagle no, wyciągam telefon i napisałam o jego historii, której absolutnie nie znałam i prawdopodobnie w ogóle jest nieprawdziwa, ale jakoś tak o tej jego samotności. No nie wiem, oglądałam na przykład program, to ten słynny wiersz, może ktoś pamięta, bo to wtedy bardzo kilka lat temu o ostatni spacer o Oświęcimiu, o tym jak matka odprowadza córkę do komory gazowej. Chociaż pewnie to się zupełnie inaczej odbywało, pewnie rodzice nie odprowadzali, gdzie pewnie tak było. Ja jakoś wtedy oglądając ten program o tych rodzicach, których dzieci tam umierały, i to był taki moment, jedyny raz mi się w życiu zdarzyło, kiedy ja na ułamek sekundy, ja czułam, że jestem tą matką, chociaż dzieci nie miałam, nie mam, ale ja nagle zaczęłam płakać oglądając to i zaczęłam pisać taki bardzo infantylny, z takimi rymami prostymi, Rozmowę matki z tą córeczką, jak ona ją odprowadza i jak ją uspokaja, żeby jakoś w tym ostatnim momencie życia to dziecko wesprzeć. No i ten wiersz, ku mojemu zdziwieniu, no tak się rozhulał w internecie, było tyle tłumaczeń na różne języki, nawet na jidysz i w Yad Vashem, Yad Vashem, dobrze mówię? Yad Vashem? W tym Muzeum Holokaustu w Jerozolimie, tam był odczytywany, bo trafił na niego jakiś, nie jakiś, bo go potem poznałam, też zupełna historia, nie z tej ziemi, Polak, Żyd polskiego pochodzenia, który no, urodził się już, czy jako małe dziecko wyjechał do Izraela, który się ze mną skontaktował, bo był w szoku, czytając ten wiersz, mówił, no najpierw przeczytałem, no tak, to ktoś, kto stracił dziecko, wszedł na mój profil, mówi, no jakaś oszustka, no bo za młoda, nie mogła w czasie wojny tam być, więc napisał do mnie, kto z twoich bliskich stracił tam dziecko i ty tą opowieść opisałaś, no bo to jest niemożliwe, że ty to wymyśliłaś. No i a ja mówię, no właśnie, no wymyśliłam, ale w sumie, no ja w tym momencie byłam tą matką, która to dziecko tam zaprowadza. Więc są takie nawet momenty. A kiedy byłam na przykład w tym muzeum, stwierdziłam, że w ogóle myślałam, że poczuję nie wiadomo jakie emocje, nie poczułam nic. Uznałam, że to jest taka podróba naszego Oświęcimia, no bo tam są tylko eksponaty. I już wychodząc z muzeum, było w gablotach były jakieś tam rysunki i był rysunek dziecko, które stoi nad no nie, już nieżywą, zabitą przez Niemców matką. I tam usiadłam w kącie, bo nie było nawet ławek w tym muzeum i napisałam jakby drugą odsłonę tego wiersza, to jest taki kryptyk. No więc tak, no wiesz, no, ta inspiracja czasem przychodzi tak o, czasem to jest, widzisz, no sedes zobaczę, no i też się pisze.
To nie jest tak, że szukasz inspiracji, albo siedzę w domu i kiedy ona do mnie przyjdzie.
Nie. Nie, nie, bo czasem nawet jest tak, że ja przed nią uciekam i to się śmieje, moja siostra zawsze mi to wypomina, że u niej byłam na noc i chciałam napisać na konkurs, właśnie chciałam na konkurs o Karolinie Kózkównej napisać wiersz. No i oczywiście jak ja chcę, no to w sumie mogę chcieć, no i nic, i męczę się, i męczę. No i spałam tam u niej i przebudziłam się i przyszła mi myśl, co ja bym chciała napisać, ale nie chciało mi się wstać. Ja rano sobie na pewno nie zapomnę. No i spadłam z tego łóżka w którymś momencie. No i moja siostra zawsze się śmieje, że no Wena, jak ty nie chcesz jej słuchać, to ona cię z łóżka zwala nawet. No i wstałam faktycznie i napisałam wtedy w nocy ten wiersz i przyszedł tak o. Także, ale szukać, znaczy czasem szukam, gdy mnie ktoś prosi. Nienawidzę takich sytuacji, gdy na jakieś rocznice, nie wiem, było tam iluś lecie święceń kapłańskich mojego proboszcza, którego uwielbiam w Polsce, ale jak mnie ktoś prosi, napisz na jakiś temat, ja fizycznie cierpię wtedy. Mnie ciało boli, jak ja muszę napisać, gdzie w końcu zawsze napiszę i jest okej.
Tak, polecam. Lucynę polecam. Dla mnie napisała piosenkę.
O.